Co się dzieje, gdy myjesz głowę codziennie? Nic. Wszystko z Tobą w porządku. Ja jako trycholog zalecam myć głowę tak często, jak masz taką potrzebę, nie rzadziej jednak niż co 3 dni. A codzienne mycie głowy nie szkodzi ani skórze głowy, ani włosom, jeśli jest wykonywane poprawnie, czyli przy użyciu szamponu kojącego, nawilżającego lub tak zwanego szamponu do codziennego mycia. A przy włosach dłuższych niż za ucho należy używać odżywek lub masek po każdym myciu. Natomiast codzienne mycie głowy będzie wręcz niezbędne, jeśli Twoja skóra głowy nadmiernie się przetłuszcza, poci się lub jest brudna, bo na przykład przebywałaś w zanieczyszczonym środowisku i w każdym innym przypadku, kiedy czujesz się nieświeżo. Co więcej, według badań to zbyt rzadkie mycie głowy może być przyczyną wielu problemów ze skórą głowy, takich jak swędzenie, przetłuszczanie czy łupież. Tak więc osoby, które myją głowę codziennie lub miały taki zamiar, nie powinny się niczego obawiać. Ja też zazwyczaj myję głowę codziennie. A Ty myjesz głowę codziennie, czy jednak obawiałaś się, że to szkodzi Twoim włosom? A po więcej faktów i mitów dotyczących włosów i skóry głowy, zaobserwuj mój kanał Towietrycholog.